Siemanko, z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym zrobić opening jedenastu paczek i przetestować energetyka od Wargaming. Zobaczymy, e, cóż to za towar. Jeśli wam się film spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a ja już nie przedłużam. Otwierajmy. Dobra. Jedzie pociąg <clears throat> z paczkami. jedenaście bożonarodzeniowych zakupiłem, ponieważ są moim zdaniem najlepsze. W sensie zawsze otwieram bożonarodzeniowe i zawsze mi, inaczej, zawsze mi najlepiej dropiło z bożonarodzeniowych. jedenaście skrzynek. Dobra. Otwórz pierwszą. Okej. Czy coś wypadnie jakaś? sto tysięcy kredytów. Spoko. Otwórz następne. Hmm. Dzień konta premium? No dobra. Niech będzie. Kolejne. siedem dni konta premium. Czekajcie, to jest wciul dużo. Na ten moment siedemset pięćdziesiąt golda. osiem dni konta premium łącznie. Dużo, dużo wam powiem. Zobaczymy, co jeszcze nam wypadnie. Wow! Zabaweczka nam wypadła, A R M T. Fajna sprawa. W końcu jakaś, jakiś lolek tam dropnął z trzeciej skrzynki. No okej. pięćset golda. Szkoda, że tylko pięćset. Ale dobra, no. Teraz co będzie? Dalej nic. Nade-, dalej nie ma niebieskiego. Też słuchajcie, pamiętajcie, że jak otwieracie skrzynki, to niekoniecznie musi wam dropnąć jakiś czołg czy coś. Na razie tysiąc siedemset pięćdziesiąt golda. Nie jest to zbyt dużo. Ale zobaczymy teraz. Jest niebieskie, mamy niebieskie. Niebieskie co dropiu, co jest? O, skill styl trzy D jest. Do Czarfutura. Chyba z zeszłego roku jakiś. Wyrzutnia rakiet. Ciekawe. Nie wiedziałem, że do Czarfutura jest. Zobacz styl. Zastosuj, wyjdź. Spoko, sp-, ej, ładnie wygląda ten styl. Nie wiem, kiedy on był możliwy do zdobycia. Jak on się... Ja, wow. Przepięknie się prezentuje. Napiszcie w komentarzu, czy wam się taki styl podoba. Mi osobiście bardzo. Fajnie, bardzo fajnie wygląda. Okej. Zostało nam cztery paczki.
Dobra, nic. O! Aha! Sterowiec jakiś. Otwórz następną. O! Znowu niebieskie! Tym razem styl trzy D znowu. Dwa style trzy D mi dropło, to jest chore. jedenaście skrzynek i dwa style trzy D. Ja bym osobiście chciał do tego E B raz. Ale siedem pięć na ten moment nie mam i nie będę mieć. Dobra. Wyjdziemy. Tutaj skrzynko, zaoferuj coś fajnego. Otwieram. No okej. Będzie jakiś lolek? Trzy dni konta premium. I otwórz następne. Ścięło lekko. O! Nie, myślałem, że będzie. O, i kota dropnąłem. Dobra, bo mi też na tym zależało, żeby w tych paczkach mieć kota. Bo on coś tam daje. On daje trochę. Kociek. No i wskoczył. No i mamy kociaka. Kot z Redshire. Fajna sprawa, w tamtym roku też miałem. No i to wszystko, tak jest. Z jedenastu skrzynek nam dropnął A R M T, piąty tier, chyba najciekawszy. To był lolek, który chciałem najbardziej. Dwa style trzy D. Przez chwilę myślałem, że dropnie mi, wiecie, <laughs> że dropnie mi czołg, że dropnie mi czołg ten ósmego tieru, ale się trochę przeliczyłem. Jedna dekoracja, kot z Redshire, dwanaście dni konta premium. Z tego się bardzo cieszę. trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złota, czterysta tysięcy kredytów. I tak mniej więcej wygląda opening. piętnaście dni konta premium mam łącznie. Dobra, a teraz może przejdźmy do testowania tego magicznego napoju. Dobrze, mniej więcej tak wygląda, tak się to prezentuje. Tutaj jest taki jakiś kod Q R, czyli dzięki temu odbierzecie jakieś tam bonusowe nagrody. Produkt sam kosztował cztery złote. To teraz przetestujemy sobie go. Otworzyłem.
Słodziutki, taki lekki. Tutaj czuć taką trochę cytrynkę. Ale szczerze smak jest trochę taki lekki. Moim zdaniem oceniam ten napój tak sześć na dziesięć. Jak chcecie, możecie spróbować, ale to nie jest nic wybitnego. Dobrze, podsumowując więc, paczki szczerze takie średnie, chociaż na jedenaście nie było, czy, nie było tak naprawdę co wymagać. E, moim zdaniem złego dropu nie było, dwa skiny trzy D, to i tak dużo. Jeden pojazd, dwanaście dni konta premium. Moim zdaniem powiedzmy takie paczki, daję ocenę paczkom, nie wiem, tak powiedzmy sześć na dziesięć. Mogło być lepiej, ale i tak nie jest źle, no. A powracając do energetyka szczerze, tak po dłuższym czasie możecie się go napić, ale to nie jest nic wybitnego, raczej znajdziecie lepsze. O, to jest moja, taka moja ocena. Dobrze, więc mi nic innego nie pozostało niż was pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia do następnego. Cześć.